Siemano, właśnie poznaliśmy nazwy odcinków sezonu trzeciego Dragon Rising, części pierwszej. I dzisiaj omówimy je jakoś. Więc jak będziecie mieli pomysły, to może się zadziać wtedy, no to piszcie, bo ja nie wiem. Ale dobra, odcinek pierwszy to są Zagubieni. A, i nie mówię, że to jest na 100% prawdziwe info, tylko po prostu znalazłem to na TikToku, więc postanowiłem sobie wrzucić. Ale myślę, że jak patrzyłem po komentarzach, nikt nie pisał, że to jest fake, więc myślę, że to będzie prawdziwe, ale zobaczymy. Odcinek pierwszy to Zagubieni i myślę, że tu może chodzić o Arina i Rasa na przykład, bo mógł gdzieś zaginąć wtedy. <laughs> Więc nie mam innego pomysłu. Ostateczny przedmiot podziwu, no to myślę, że to jest o te jakieś tam, nie pamiętam, jak się nazywały, ale te mieczyki, które zakazana piątka potrzebuje, by uwolnić Kiełogrzmota. Sorry, nie pamiętam nazwy, bo mam słabą pamięć, ale no dobra. I myślę, że o to chodzi, albo o to, co dostał Lloyd na koniec sezonu drugiego, też nie pamiętam, jak się to nazywało, o takiego smoka. Więc no ja nie pamiętam nazw tych broni kompletnie. W Krainie Duchów, więc w tym pomoże my spodziewać się już Moro, więc chyba kraina, no to będzie nowa kraina chyba, czy tam wymiar i to będzie duchów i tam spotkają Moro. I ciekawe, czy będzie Moro dobry, czy będzie Moro zły. Ale tego ci wam nie powiem. Najeźdźcy, no to myślę, że są dragoniany, nie? Jedyny Zbawiciel. Tutaj kompletnie nie mam pomysłu. Życzenia, no to myślę, że coś z Kiełogrzmotem też jest. Prośba jego królewskiej mości smoka, czyli też z Kiełogrzmotem. Albo arcysmokiem. Koliza, nie mam pomysłu. Łańcuchy chaosu, no to myślę, że chodzi o Kiełogrzmota też. I roztrzaskany smok, no to ten, no to dużo będzie o Kiełogrzmocie i o jego uwolnieniu i jego po prostu spustoszeniu. Więc, bo to, no, więc napiszcie w komentarzach jego wasze pomysły, ja tam szybko minąłem, szybko po prostu to nam nagrywam, bo czemu by nie, no i na razie i pa i.